Słonko wzeszło, wiatr wieje, ciepło się zrobiło, trzeba wymienić opony na letnie. Przede wszystkim dlatego, że zimówki są, słuchajcie, po 6000 przejechanych kompletnie zjechane, bo były nawet kilka razy na torze. I zacząłem się rozglądać za fajnymi letnimi oponami. Wtedy zadzwonił Jacek z Vredesteina i mówi do mnie: załóż nasze opony. Chłopaki z Vredesteina i z Exim Auto z Lublina przygotowali mi 3 komplety nowiutkich opon w trochę innym rozmiarze niż jest na Suprze, ale o tym pogadamy później. I już zaczęły się pierwsze problemy i schody. No ale z tym samochodem tak jest. Nie mieści się na podnośniku, jest za niska. Dobra, to zanim chłopaki sobie poradzą z tym podnośnikiem, to ja pokażę Wam nowe rozmiary opon, jakie wjadą na Suprę. Do tej pory Supra miała 275 szerokość bieżnika na tyle. A teraz będzie miała 275 na 35, ale na przedniej osi, czyli powiększamy rozmiar z przodu o 2 cm, jeżeli chodzi o szerokość. Natomiast na tył dajemy o 3 cm więcej, czyli 305 na 30 zamiast 275 na 30. Oczywiście 19 cali zostaje. Oznaczenie Y oznacza, że możemy chyba ponad 300 jechać, nie?
Tak jest.
Tak, Łukasz?
Możemy zapieprzać 300.
Super. To teraz powiedz trochę o gumie samej. Widzę bieżnik. Ja się na tym nie znam kompletnie, więc ty musisz wytłumaczyć, o co tutaj chodzi.
To jest R+, Vorti R+, który ma zmienioną mieszankę, sportową mieszankę gumy i możemy nią jeździć w różnych temperaturach. Ma bardzo szeroki zakres temperatur.
No właśnie, bo pamiętacie, jaki miałem problem z supersportami. To była super guma ekstra, tylko musiała być mega dobrze dogrzana. Jak miałem 10-15 stopni temperaturę, to po prostu samochód mi cały czas tańczył.
Samochód tańczył.
Musiałem tą gumę super rozgrzać przy takich temperaturach jak dzisiaj. Dzisiaj jest tam, nie wiem, 12 stopni na zewnątrz. I to było mega uciążliwe. Czy ta guma coś zmienia?
Myślę, że nie powinno być takiego problemu. Ta mieszanka jest dobrana tak, żeby działała w szerokim zakresie temperatur na jeździe torowej.
Mnie interesuje, czy na 10 stopni, jak jest na zewnątrz, czy wyjadę z tą oponą po prostu, czy będzie w miarę kleiła. No nie mówię, że będzie, wiesz, kurde, zimówka.
Tak, to jest opona sportowa, więc ona jest przystosowana do tego, żeby ją zagrzać i wtedy ona będzie fajnie się trzymać na wierzchni, kleiła.
Kleiła. Okej.
Ale ta mieszanka jest na tyle uniwersalna, jeśli chodzi o sportową gumę, że będzie się trzymała przy 10, a super jak ją rozgrzejesz.
I przy 15, a super jak ją rozgrzeję. Dobra, okej. Słuchajcie, można mieć naprawdę super wypasiony warsztat z wieloma podnośnikami, luksusowy, za grube miliony i tak najlepiej zdają egzamin w krytycznych sytuacjach najzwyklejsze deski.
Teraz to ja zastanawiam się przede wszystkim, czy jak tą 275 tutaj włożę, czyli 2 cm jest szersza, samochód jest obniżony o 2 cm na tym zawieszeniu KW, czy jak kurna skręcę kierownicą, to czy nie będziemy obcierali tutaj, bo ona ma nierównomierny ten fartuch tutaj. Albo na przykład, czy na tyle 305 nie będzie za bardzo wystawała względem karoserii. Co prawda, już przewidzieliśmy to, zamawiając nowe felgi, bo one mają inne ET od oryginałów, czyli powinna ta opona wejść w głąb nadwozia, żeby tutaj zachować oponę w nadkolu, a nie żeby wystawała. Ale zobaczymy. Praktyka pokaże. A jak ten samochód dowodzi, często u nas praktyka z teorią tak się rozmijają. A co my tu mamy? O ja pierniczę. Patrzcie, co było w oponie. To chyba jak akurat złapałem gumę.
Naprawa sznurkiem była wykonana.
A co to znaczy naprawa sznurkiem? Od zewnątrz nie zdejmowana była w ogóle opona, tak?
Bez zdjęcia opony została wykonana naprawa szybko sznurkiem takim wkładanym od zewnątrz.
No, ekstra. Bardzo bezpieczne rozwiązanie. <laughs> Zobacz, cały gwóźdź normalnie. Tak wygląda przednia opona zimowa, którą zdjęliśmy. No jest ok, tu są znaczniki, jeszcze sporo by wytrzymała. Natomiast zobaczcie, jak wygląda tylna opona. Nie dość, że jest powyszarpywana tutaj w tych miejscach, to od środka jest całkowicie zdarta, zjechana już równiutko ze znacznikiem. No prawa strona jeszcze znośnie, chociaż też widać po tych lamelkach, no, że była palona guma. To jest, słuchajcie, wanienka ultradźwiękowa. Na sam koniec montażu opon na felgach wrzuca się tutaj opony, żeby je całkowicie oczyścić. I teraz uwaga, ciekawostka, którą mi Łukasz sprzedał. Pierwsza taka wanienka w Polsce była w salonie Rollsa, ponieważ żeby salon dostał autoryzację i serwis, to był wymóg od Brytyjczyków, żeby zainstalować taką wanienkę do czyszczenia felg. Inne marki tego nie stosują. Siadło czy nie siadło? Siadło czy nie siadło? No! Tak idealnie bym powiedział, ale zagrożenie jest tego, że w tym miejscu tutaj będzie dochodziła do błotnika. Zobaczymy, jak będziemy jechali dopiero. Lubisz pieszczotki, co?
Bardzo.
Zobaczcie, sam szef wszystkich szefów tutaj czyści mi oponę. Chłopaki, ale pierwszy raz go przy robocie widzicie, co? Nie? Raz kiedyś komuś kawę zaparzył. <laughs> Pierwszy raz trzeźwy i tu też się mylisz. No dobra, zjeżdżamy i chwila prawdy. Czy siądzie, czy otrze, czy nie otrze, czy się zmieści? Zmieści się, panie kierowniku?
Kurde! Pięknie siadło. Zobacz, ile jeszcze miejsca mamy. Człowieku, ja tutaj 20 muszę sobie włożyć. To jeszcze zobaczmy przód. Ło kurczaczki. No tutaj zbyt wiele miejsca nie ma. Powoli skręcaj w moją stronę. No kręć, kręć. Odwagi, synu, odwagi. Tutaj wszystko jest ładnie. No i jesteśmy na naszym ukochanym torze Silesia Ring i dzisiaj będzie dzień ćwiczeń, zadań, sportu, bo wreszcie będę miał okazję sprawdzić, co te modyfikacje w Suprze dały. A trochę ich było, bo przed chwilą widzieliście, jak wymieniliśmy opony, więc opony są szersze. Z tyłu o 3 cm, z przodu o 2 cm. Mamy zmienione już zawieszenie wcześniej, czyli mamy tutaj KW V3, które zostało obniżone, jednocześnie je sobie utwardziłem. Wyregulowaliśmy i odbicie, i dobicie. Jest to tak w połowie bliżej nastaw sportowych niż tych komfortowych. No ale oczywiście najważniejsza zmiana, no to jest już nowy program sterownika komputera. Chłopakom z Synek Tune, czyli Grześkowi i Dawidowi, udało się wycisnąć z tego auta póki co 480 koni i 630 Nm. Ale to są takie bardzo bezpieczne wartości i sam program jest zrobiony absolutnie świetnie. Ślinny, poproszę, żebyś tu wstawił taką ładną tabelkę z wykresikiem, jak pięknie nam przebiega teraz moment obrotowy, jak ładnie przebiega nam moc, jak to jest liniowe i jak to ładnie ze sobą współgra. Więc mam nadzieję, że te wszystkie modyfikacje tutaj no poprawią nam te osiągi. Sprawdzimy sobie 100, 200, a potem zrobimy sobie czasówkę. Ostatni raz robiliśmy ją jesienią i wtedy Supra wykręciła czas 1:56. Zobaczymy, ile z tego do tej pory udało nam się urwać. A, jeszcze o jednej rzeczy zapomniałem, bo przecież mamy też zrobione turbo. U Perun Turbo, czyli u Michała Wnuka. Czas na czas 100-200. No bo to tak jest w tych samochodach RWD, że raczej liczy się osiągi auta i sprawdza się je właśnie na podstawie tego, jak potrafią przyspieszyć nie od 0 do 100, tylko od 100 do 200. Ja spodziewam się czasu w okolicach, przy tej mocy, którą mam, okolicach 8,1, 8,2 sekundy, coś takiego. Dobra, czyli jedziemy tak. 70 i uwaga, but. O kurna, pas się kończy. 8,09. Dobrze powiedziałem.
8,1. Verified. Całkiem nieźle. No dobra, to jedziemy. Musimy rozgrzać opony. O kurwa! O żeż ty w mordę! Tor jest dzisiaj lekko mokry, więc też nie będzie takiego stuprocentowego efektu, ale tym bardziej zobaczymy, co udało się osiągnąć dzięki tym zmianom. Czy mimo mokrego toru będziemy mieli troszkę lepszy czas. No tu, o kurna, w zakrętach normalnie to jest tutaj mokrawo. Ależ ją stawia w mordę jeża. Teraz tam tyle tego momentu, tyle tej mocy trafia na tą tylną oś, że powiem wam, momentami jest mokro nie tylko na torze. Ależ ona jest teraz spontaniczna. To jest niesamowicie jest zestrojony ten program, że ona pięknie, płynnie od samego dołu ciągnie. Ale ją przycięło teraz. I wkręca się do prawie 7000 obrotów, 6800. Ta góra czuć, że została poprawiona tym programem. Tu, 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 tu i teraz, dobra. Tu kurna, boję się hamować, słuchajcie, bo ona ma już tyle tej mocy, że przydałby się lepszy hamulec, a hamulec jest ciągle niezrobiony. Tu wychodzimy, dobra, teraz było już bez uślizgu w tym zakręcie. To dobra wiadomość. Tu sobie przyhamować i tutaj zacieśniamy go, zacieśniamy, zacieśniamy tu szerzej. Na pewno będziemy musieli popracować nad jednym. Nad jej przewidywalnością w zakrętach. W zakrętach na prostych, żeby ją tak nie majtało, nie bujało, bo już ta moc przełożyła się na to, że tutaj i hamulec jest niewydajny. Że już naprawdę musimy zestroić to zawieszenie tak, jak powinniśmy to zrobić. Czyli wziąć pod uwagę wszystkie za i przeciw, wyważyć, zrobić odbicia, zrobić dobicia, tak jak powinny być zrobione. Bo teraz to nie jest tak, jak powinno być. Dobra, to teraz zobaczmy jeszcze, co ona będzie robiła, jak jej wyłączymy kontrolę trakcji. Ja pierdzielę. <laughs> To, co uwielbiam w tym aucie, to jest to wyważenie 50 na 50.
I to jest auto do takich rzeczy, <laughs> a nie do jakiegoś ścigania się po torze. To nie jest samochód do robienia czasówek. To po to zamontowaliśmy właśnie, żeby wiedzieć, jakie są temperatury w turbo. Teraz temperatura w turbo to było 940-950 stopni, czyli taka prawie że krytyczna, ale chwilowo do wytrzymania. To o to chodzi, że jak jedziecie driftem bokiem, to to powietrze nie wpada tam tak dobrze i nie chłodzi tej turbiny tak jak powinno. W związku z czym ona robi się gorąca w środku. Aj, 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 aj. Jestem cały spocony. Wybaczcie, że przestałem w ogóle przez chwilę mówić, ale to jest taka praca, ten samochód jest tak nieokiełznany. No zrobił się wariatem. Porsche to jest w ogóle bez porównania, to jest inna bajka. To zawieszenie tutaj jak działa. Tutaj Suprą wychodziłem i tak mnie rzucało, że miałem 80 na godzinę. Tutaj miałem 108 w tym momencie. Różnica jest kolosalna w prowadzeniu i to wiem jeszcze po pierwszym okrążeniu, którego nie mierzę. Tutaj z tą prędkością bym w życiu Suprą nie wszedł, bo było wilgotno, to jest prawda, ale z drugiej strony ten samochód, to Porsche się tutaj tak klei. No, dużo pracy mnie czeka jeszcze przy tej Suprze, żeby to jeździło podobnie. Bardzo dużo. Hamulec tutaj jak działa. I mimo że u siebie mam więcej mocy, tam na końcu tej prostej miałem w okolicach 220. Ciekaw jestem, jak tutaj będzie. Boże, jeżeli chodzi o stabilność prowadzenia, to w ogóle to jest bez porównania ten samochód, a to co oferuje Supra. Matko, z prawego w lewy, w ogóle bez żadnego zarzucenia tyłem, bez szarpania się, bez toczenia walki, po prostu jak po sznurku. Dobra, jeszcze jedno okrążenie takie czasowe zrobimy i koniec. I ten hebel tutaj, matko, przyzwyczajony do tego, jak zaczynam hamować wcześniej w Suprze, to tutaj jeszcze miałem zapas dobrych 5-10 metrów.
Uwaga, będzie późniejsze hamowanie. No normalnie muszę, mimo że teraz później hamowałem, to jeszcze za wcześnie.
Nie, jest dodawanie gazu łatwiejsza jest. Techniki, wiesz, jakby.
To było do przewidzenia. Porsche najlepszy czas 1:57, Carrera. Lekko wilgotny tor. Porsche Supra dużo bardziej wilgotny. Ale już wiem, to jest różnica ilu? 7 sekund. Ale już wiem, że po pierwsze zawieszenie w Suprze trzeba zdecydowanie poprawić, w sensie musi mieć inne nastawy, bo ją po prostu buja nawet na dohamowaniu, wejściu w zakręt. Dwa, musi być hamulec zrobiony, bo hamowanie, różnica między Suprą a Porsche to ta sama prędkość. W Suprze zaczynam hamować jakieś 30, 40 albo nawet 50 metrów wcześniej. Więc to bez dwóch zdań.